Witam, witam serdecznie w Poli Dnia, czyli suplemencie magazynu audiowizualnego Polaraxa. W 1908 roku zorganizowano wyścig samochodowy, który nazwano wyścigiem stulecia. Nie było w tej nazwie zbyt wiele przesady, bo jego trasa prowadziła przez trzy kontynenty, ze startem w Nowym Jorku i metą w Paryżu. Samochody, zwane w tamtych czasach automobilami, wciąż były techniczną nowinką. I pokonanie tej olbrzymiej, liczącej sobie 35 tysięcy kilometrów trasy, miało przekonać świat do tego wynalazku. Sponsorem wyścigu była nowojorska gazeta New York Times i francuska Le Matin, a nagrodą za zwycięstwo był ważący 635 kg puchar i sława. Wyścig Nowy Jork-Paryż zorganizowano na fali sukcesu rozegranego rok wcześniej rajdu z Pekinu do Paryża. Celem takich wyścigów była popularyzacja idei używania samochodu i wykazanie, że napędzane silnikiem spalinowym auto jest w stanie zastąpić zaprzęg ciągnięty przez konie. Międzykontynentalny wyścig pomiędzy Nowym Jorkiem a Paryżem miał być największym wyścigiem samochodowym w dziejach ludzkości. O świcie 12 lutego 1908 roku w samym centrum Manhattanu na Times Square na linii startu stanęło 6 samochodów reprezentujących 4 różne kraje. 3 załogi były francuskie, a po jednej ekipie wystawili Niemcy, Włosi i Amerykanie. Patrząc na marki startujących w wyścigu samochodów, nie sposób wśród nich odnaleźć taką, która przetrwałaby do naszych czasów. Na starcie stanęły francuskie De Dion Bouton, Motobloc, Sizaire Naudin, włoski Zust, niemiecki Protos i amerykański Thomas Flyer. Amerykański automobil Thomas Flyer Model 35 zbudowała firma Thomas Motor Company z Buffalo w stanie Nowy Jork. Samochód miał czterocylindrowy silnik i był w stanie rozwinąć szaloną prędkość 90 km na godzinę.
W tamtych czasach był to prawdziwy demon prędkości. Na wyposażeniu samochodu były dwie łopaty, dwa kilofy, dwie latarnie i 8 reflektorów. Przewidziano także miejsca na dodatkowe kanistry z benzyną, zwój liny o długości 120 metrów, strzelbę i rewolwer dla każdego z pasażerów pojazdu. Obsada samochodu składała się z 4 osób, czyli z kierowcy, dwóch mechaników i reportera z Timesa. Ich konkurenci mieli podobną ilość załogi i wyposażenia. Doświadczenie kierowców nie było jednolite. O ile amerykański kierowca Monty Roberts był zawodowcem i trenował wielogodzinną jazdę samochodem przed tym wyścigiem, to kierowca załogi francuskiej, arystokrata Baron de Saint-Chaffrey, który prowadził De Dion-Bouton, ścigał się wcześniej, ale na motorówkach. Brał udział w wyścigu takich łodzi z Marsylii do Algieru, tyle że wszystkie motorówki zatonęły w jego trakcie. Kierowca motoblok Charles Godard startował w poprzednim wielkim wyścigu z Pekinu do Paryża, ale nikt wówczas nie wiedział, że nigdy wcześniej nie prowadził samochodu. We włoskiej ekipie jadącej samochodem Cust znalazł się Antonio Scarfoglio, dziennikarz i poeta, który szantażował swojego ojca, właściciela dziennika w Neapolu, że jeśli ten nie kupi mu biletu do Ameryki, to ukradnie łódź, na której dotrze do Nowego Jorku. Jego ojciec ugiął się, stając się także sponsorem włoskiej ekipy. W niemieckiej załodze jadącej samochodem Protos kierowcą był niemiecki arystokrata Hans Keppen. Keppen był porucznikiem niemieckiej armii i był przekonany, że jeśli wygra wyścig, to zostanie awansowany na kapitana. Start do wyścigu stulecia wywołał w Nowym Jorku ogromne zainteresowanie. Na Times Square zgromadziło się ćwierć miliona gapiów, a tłum sięgał aż po Harlem. Wyścig miał się rozpocząć o godzinie 11 rano wystrzałem oddanym ze złotego pistoletu przez burmistrza miasta George'a McClellana. Jednak o wyznaczonej godzinie burmistrza, znanego ze swojej niepunktualności, nadal nie było. Okazało się później, że po prostu zaspał. Tymczasem mijały kolejne minuty, a zniecierpliwienie przedłużającym się startem powoli dochodziło do punktu wrzenia. Nieoczekiwanie dla wszystkich do stolika sędziowskiego podszedł finansista kolejowy Colgate Hoyt i nie pytając nikogo o zdanie, podniósł pistolet i wystrzelił z niego w powietrze, dając tym samym znak, że wyścig się rozpoczął. W jednej chwili maszyny z rykiem motorów i w kłębach spalin ruszyły w transkontynentalny wyścig.
Samochody miały przed sobą olbrzymi dystans do pokonania. Pierwsza część wyścigu wiodła przez całą Amerykę aż do Pacyfiku. Następnie cała stawka miała dotrzeć aż do cieśniny Beringa na Alasce i tam organizatorzy wyścigu uznali, że cieśnina będzie zamarznięta i ścigające się auta po lodzie przedostaną się do Azji. Stamtąd samochody miały przez Syberię dotrzeć do Europy. Proste, prawda? Nawet współcześnie nikomu nie udało się pokonać cieśniny Beringa samochodem. Z kolei w tamtych czasach na rosyjskiej Syberii nie było dróg i w 1908 roku nie widziano tam jeszcze ani jednego auta. Tym wszystkim organizatorzy wyścigu zdawali się jednak nie przejmować. Górę brała ekscytacja i entuzjazm. Wierzono, że z problemami trzeba sobie radzić dopiero wtedy, gdy się pojawią. Samochody miały następnie przejechać całą Azję, przekroczyć góry Ural i przez Moskwę, Sankt Petersburg i Berlin, dotrzeć do mety wyścigu w Paryżu, pokonując dystans 35 tysięcy kilometrów. W tamtych czasach samochody rozsypywały się już po 15 tysiącach kilometrów i gdyby zapytać kogoś, co jest lepszym środkiem lokomocji, samochód czy koń, każdy bez wahania wybrałby konia. Startujące w wyścigu samochody nie miały dachów ani nawet przedniej szyby. A w lutym pogoda była wciąż zimowa i nawet tuż po starcie wyścig nie należał do najprzyjemniejszych. Już przy wyjeździe z Nowego Jorku samochody z trudem przedzierały się przez kopny śnieg. W takich warunkach francuski samochód Césaire Naudin rozsypał się już po 150 kilometrach trasy. Kiedy w West Virginii w błocie utknęły trzy samochody, to trzeba było 6 koni, aby wyciągnąć każdy z nich z bagna. Z pewnością nie była to dobra reklama samochodu jako zamiennika konia. W tamtych czasach drogi w Ameryce były fatalne i nazywano je szlakami, a nie jak dziś highwayami. Każda ekipa samochodowa zaczynała jazdę o 5 rano i trwała ona aż do 8 wieczorem. Wówczas kierowca szedł spać, a mechanicy pracowali nad samochodem co najmniej do północy, a często do świtu. Każdej nocy wylewano wodę z chłodnicy, aby nie zamarzła, i reperowano pęknięcia ramy samochodu. Paliwo odbierano w składach rolniczych, do których na grzbietach mułów dostarczała je firma Standard Oil, należąca do Rockefellera.
Poza wielkimi miastami nie istniała jeszcze sieć stacji benzynowych. Atmosfera pomiędzy ścigającymi się załogami daleka była od dżentelmeńskiej. Amerykanie zostali oskarżeni o oszustwo po tym, gdy zamiast drogą pojechali na skróty po torach kolejowych. Ich konkurenci obawiali się, że amerykański pojazd zostanie załadowany na platformę kolejową i w tajemnicy przewieziony nad Pacyfik. W Indianie załogi Protosa i Motoblok musiały wynająć przewodników, co kosztowało ich fortunę. Szczególnie słono płacono za konie, które wyciągały europejskie samochody z błota. Z nienawiścią patrzono na Amerykanów, bo mogli liczyć na pomoc swoich ziomków i za nic nie musieli płacić. Europejczycy zamieścili w Chicago Tribune ogłoszenie, zwracając się do lokalnych automobilistów o pomoc. Gazeta wydrukowała je, tytułując Żałosny apel cudzoziemców. Przewodnicy brali od nich po $3 za każdą przejechaną milę i $5 za miejsce, w którym europejski samochód zostawał na noc. $1 z 1908 roku miał wartość 30 dzisiejszych dolarów. Nic więc dziwnego, że na początku marca na czele stawki znajdowali się Amerykanie, którzy osiągnęli Colorado. Na drugim miejscu był włoski Cust, który dotarł do Nebraski, a trzeci był francuski De Dion, przedzierając się przez pustkowia stanu Iowa. Motoblok był czwarty, jadąc przez Illinois, a tuż za nim był niemiecki Protos. Motoblok był jednak w kiepskim stanie i jadący nim Francuzi zdali sobie sprawę, że nie dotrą nawet do Pacyfiku. Zdecydowali wówczas, że pojadą do Chicago, gdzie załadowali swój samochód na pociąg jadący do San Francisco. Być może nikt by się o tym nie dowiedział, ale wścibscy dziennikarze sfotografowali całą sytuację. W atmosferze skandalu właściciel francuskiego automobilu wysłał swojej ekipie depeszę, która brzmiała, cytuję: Wycofajcie się z wyścigu, sprzedajcie samochód, wracajcie do domu. Koniec cytatu. W taki sposób Motoblok skończył swoją przygodę i w stawce zostały już tylko 4 pojazdy. Na początku kwietnia załoga Thomas Flyer osiągnęła San Francisco, skąd statkiem przetransportowano samochód najpierw do Seattle, a potem do Valdez na Alasce. W Valdez całe miasto wyszło na ulicę, aby ich powitać. Problem polegał jednak na tym, że poza Valdez nie prowadziły żadne drogi, którymi dałoby się dojechać do cieśniny Beringa. Amerykanie wybrali jedyną opcję, jaka im pozostała. Rozłożyli swój samochód na kawałki i psimi zaprzęgami przedzierali się dalej na północ.
Kiedy informacja o tym dotarła do komitetu organizacyjnego, zdano sobie sprawę, że zasady wyścigu są niemożliwe do utrzymania i trzeba je zmienić. Do Amerykanów wysłano depeszę, aby zawrócili. Zabrali swój samochód z powrotem do Seattle i tam załadowali go na statek płynący do Władywostoku. Amerykanie nie tylko stracili masę czasu na przedzieranie się do Alaski, ale mieli kłopoty z uzyskaniem rosyjskich wiz. Zanim dotarli do Rosji, Seattle osiągnęła trójkę ich konkurentów i załatwiła swoje formalności szybciej niż Amerykanie, którzy z pierwszego miejsca spadli na ostatnie. Komitet organizacyjny, uznając, że strata załogi USA została wymuszona zmianami regulaminu wyścigu, odjęli od ogólnego czasu Amerykanów 15 dni, co oznaczało, że jeśli dotrą oni do Paryża 2 tygodnie po pierwszym samochodzie ze stawki, to i tak zostaną zwycięzcami wyścigu. Z kolei niemieckiej załodze Protosa doliczono karę 15 dni za to, że próbowali oszukać. I w Ogden w stanie Utah spakowali swój samochód na pociąg do Seattle. Niemcy tłumaczyli się nieporozumieniem i dlatego zamiast dyskwalifikacji dostali karę. W tej sytuacji Amerykanie mogliby przyjechać do Paryża cały miesiąc później niż Niemcy i wciąż byliby od nich lepsi. Nie był to jednak dobry czas na to, aby o tym myśleć, bo do pokonania została cała Azja. Późną wiosną 1908 roku do Władywostoku dotarły ostatnie 4 samochody nadal walczące w wyścigu stulecia z Nowego Jorku do Paryża. Wyścig daleki był od rozstrzygnięcia i kiedy ekipy przygotowywały się do skoku przez Azję, wybuchł kolejny skandal. Kierowca de Dion Bouton, francuski arystokrata Saint-Chaffrey, korzystając z własnej, prywatnej fortuny, wykupił całą benzynę, jaka znajdowała się na Dalekim Wschodzie. Tym samym żaden z pozostałych uczestników wyścigu nie był w stanie nawet opuścić miasta Władywostok, bo nigdzie nie można było dostać nawet kropli paliwa. Okazało się też szybko, że Saint-Chaffrey pokłócił się ze swoją własną załogą, która wyrzuciła go z francuskiej ekipy. Mściwy baron, mając w posiadaniu całą benzynę, zaoferował ją tej załodze, która zabierze go ze sobą w dalszą drogę. Jako pierwsi zareagowali Włosi, którzy uznali barona za chorego z nienawiści psychopatę. Odmówili przyjęcia paliwa i włączenia go do swojej ekipy.
Następną propozycję złożył Amerykanom, ale z podobnym skutkiem. Niemcy z kolei chcieli zaakceptować warunki Saint-Chaffrey, ale francuski baron odpowiedział, że nie potrafi wyobrazić sobie wjazdu do Paryża na niemieckim samochodzie. Ostatecznie francuski sponsor wyścigu, markiz Gilles Albert de Dion, wycofał swoje auto z wyścigu, a zachowanie Saint-Chaffrey uznał za niehonorowe i niegodne szlachcica. Skruszony baron oddał zgromadzone przez siebie paliwo i wyścig ruszył w stronę Europy. Tym samym Francja straciła ostatni z trzech swoich samochodów, jakie brały udział w wyścigu. To sprawiło, że w wyścigu stulecia pozostały już tylko trzy maszyny. Samochody i ludzie jadący w stronę Paryża z pewnością mogli sprawdzić swój własny limit wytrzymałości. Droga była długa, mozolna i często niebezpieczna. Kiedy samochodom udało się pokonać góry, na nizinach czekały na nich potężne bagna. Thomas Flyer potrzebował czasem aż 4 dni, aby pokonać 100 kilometrów syberyjskiego błota. Do tego nikt nie był w stanie porozumieć się z napotkanymi po drodze ludźmi. Jeden źle wzięty zakręt kosztował załogę amerykańską 15 godzin straty. Przez kilka dni Thomas Flyer i niemiecki Protos jechały obok siebie. Kiedy Niemcy zagrzebali się w błocie po osie, amerykańska załoga podała im linę i wyrwała z bagna. Porucznik Keppen natychmiast wyciągnął butelkę szampana, którą zamierzał otworzyć dopiero w Paryżu, i w ten sposób podziękował za pomoc. W 135 dniu wyścigu amerykańska załoga zobaczyła wyłaniający się nagle tłum Rosjan. Ludzie ci z podniesionymi rękami biegli w ich stronę, wydając z siebie straszliwe okrzyki. Amerykanie doszli do wniosku, że są atakowani i chwycili za broń. Jednak w biegnącym i wrzeszczącym tłumie było wiele kobiet i dzieci. Szczęśliwie szybko zorientowano się, że nie był to wcale atak, a forma entuzjazmu, z jakim Rosjanie witali amerykański pojazd. Był to pierwszy automobil, który zobaczono w tych stronach. Od startu amerykańskiego samochodu we Władywostoku jego kierowcą został dotychczasowy mechanik George Schuster. Monty Roberts jeszcze na Alasce zdecydował, że wraca do Buffalo. Jadąc przez syberyjską tajgę, Amerykanie znaleźli się pod prawdziwym, zmasowanym atakiem. I nie był to atak ze strony ludzi, a ze strony komarów. Miliardy syberyjskich komarów atakowały kierowców ze wszystkich możliwych kierunków, wbijając swoje igły w każdą nieosłoniętą część ciała. Był to prawdziwy koszmar.
Nie lepiej wiodło się włoskiej załodze Cust. Poeta Scarfoglio regularnie wysyłał meldunki z trasy z niemalże każdego miejsca, w którym znajdował się telegraf. Łącznie wysłał ich 50, co stworzyło zalążek książki, którą napisał 2 lata później pod tytułem Automobilem dookoła świata. W Taurogach na Litwie włoski samochód wystraszył konia ciągnącego furmankę. Przerażony koń poniósł, a wóz, który ciągnął, rozsypał się na kawałki. Jeden z takich kawałków spadł na bawiące się nieopodal dziecko. W wyniku wypadku dziecko zginęło na miejscu. Przygnębiona wypadkiem włoska załoga zgłosiła wydarzenie na policji, ale przez nieporozumienie i nieznajomość języka trójkę Włochów zamknięto w więzieniu razem z pospolitymi kryminalistami. Z więzienia wyszli dopiero po 4 dniach po tym, gdy w mieście pojawił się zwierzchnik policji. Dalsza podróż wcale nie była szczęśliwsza. Cust wjechał w strefę powodzi i wezbrana rzeka porwała samochód razem z załogą. Samochód w końcu zaczął tonąć i zdecydowano się go porzucić, aby uratować życie. Po kilku dniach, kiedy woda opadła, udało się odnaleźć pokiereszowane auto. Mechanik dokonał prawdziwego cudu, uruchamiając silnik, dzięki czemu można było kontynuować wyścig. W tych warunkach na czele stawki znalazł się niemiecki Protos, który stale zwiększał swoją przewagę i wyprzedzał Amerykanów o co najmniej 3 dni. W Maryńsku Niemcy dotarli do szerokiej na 60 metrów rzeki Kija i z braku mostu utknęli, nie wiedząc, jak ją pokonać. Z pomocą przyszli im mieszkańcy miasta, którzy zaczęli niezwłocznie ciąć tajgę i z drewna zbudowano tratwę. Protosa umieszczono na tratwie, którą na drugi brzeg przeciągnął konny zaprzęg. Cała operacja zajęła 10 godzin. Niemcy nie cieszyli się jednak długo. Wkrótce potem ich samochód dosłownie utonął w bagnie. Nie dawali jednak za wygraną. Z pobliskiej wsi sprowadzono 6 koni, które wyciągnęły automobil z mułu. 26 lipca 1908 roku, 5 miesięcy po rozpoczęciu wyścigu, sfatygowany automobil powoli przedzierał się przez paryskie ulice. Był to Protos prowadzony przez porucznika Kepena. Na jego powitanie wyszła redakcja Le Matin, jednego z organizatorów wyścigu. Ale powitanie dalekie było od entuzjazmu. W końcu pierwszym automobilem, który osiągnął Paryż, był samochód niemiecki, co zapewne nie było w smak Francuzom. Wiadomo było także, że na drugim miejscu znajduje się samochód amerykański, który dzięki przyznanym po przejechaniu Ameryki karom i nagrodom mógł przybyć do Paryża nawet miesiąc po Niemcach i wciąż wygrać ten wyścig.
Sterani drogą Amerykanie pojawili się w Paryżu już 4 dni później. Jeszcze 50 kilometrów przed miastem trasa ich przejazdu była pełna wiwatujących ludzi. Thomas Flyer mozolnie pokonywał ostatnie kilometry do mety wyznaczonej pod wieżą Eiffla. Amerykanów witał rozentuzjazmowany tłum Francuzów krzyczących Vive le car américain! Nagle zdarzyło się coś, czego nikt nie przewidział. Na ich drodze pojawił się francuski żandarm. Zatrzymał auto, które pokonało 35 tysięcy kilometrów najdzikszych ostępów na 3 kontynentach tylko dlatego, że zapadał wieczór i amerykański automobil miał tylko jeden działający reflektor. Druga karbidowa lampa samochodowa została rozbita przez wystraszonego gołębia tuż po opuszczeniu Moskwy. Paryski żandarm był służbistą i tłumaczył, że przepisy są przepisy i należy się ich trzymać. Zapanowała pełna napięcia konsternacja, zwłaszcza że na szarzejącym niebie nadal wyraźnie odcinał się charakterystyczny kształt wieży Eiffla, miejsca, gdzie wyznaczono metę wyścigu stulecia. Sfrustrowanych Amerykanów otoczył tłum gapiów i jeden z nich, chcąc dopomóc, zaoferował swój rower, który miał zamontowany reflektor. Rower z zapaloną lampą przywiązano na maskę amerykańskiego samochodu i francuski policjant uznał, że wszystko jest teraz zgodne z przepisami i samochód może jechać dalej. Nie wierząc w swoje szczęście, Amerykanie natychmiast wznowili wyścig, zwłaszcza że meta była tuż, tuż. W końcu udało się ją przekroczyć i amerykański Thomas Flyer dzięki bonusowi czasowemu wygrał cały wyścig, wyprzedzając w przeliczeniu Niemców o 26 dni. Trzeci byli Włosi, którzy samochodem Cust dotarli do Paryża dopiero 17 września. Po fecie w Paryżu zwycięskich Amerykanów witano w USA jak bohaterów. Na ich cześć zorganizowano w Nowym Jorku paradę, na czele której samochód Thomas Flyer dotarł do Times Square, miejsca, od którego wszystko się zaczęło. Ówczesny prezydent Teddy Roosevelt zaprosił zwycięską załogę do swojej letniej posiadłości Sagamore Hill na Long Island. Roosevelt był pierwszym amerykańskim prezydentem, który potrafił prowadzić samochód i kiedy Thomas Flyer wjechał w bramę jego rezydencji, prezydent natychmiast usiadł za kierownicą, mówiąc: „Lubię ludzi, którzy coś robią. Żaden dobry człowiek nie usiedzi w domu”.
Firma Thomas Motor Company zbankrutowała 5 lat później, stając się ofiarą swojego własnego sukcesu. Po zwycięstwie Amerykanów w wyścigu stulecia każdy, kogo było na to stać, chciał mieć swoje własne auto. Największe triumfy święcił Ford Model T, który kosztował 10 razy taniej niż Thomas. Majątek firmy sprzedano na aukcji łącznie ze zwycięskim samochodem wyścigu stulecia. Samochód odnaleziono ponownie w 1963 roku i został on zakupiony przez kolekcjonera z Nevady Williama Haraha. Nie będąc pewien, czy jest to oryginalny Thomas Flyer, sprowadził do swojej kolekcji George'a Schustera, kierowcę samochodu. Ten rozpoznał reparację ramy pojazdu, której dokonano na Syberii, używając do niej części z kotła parowozu. I tym samym odzyskano historyczny automobil, który został kompletnie odrestaurowany i można go dziś zobaczyć w muzeum w Reno w Nevadzie. George Schuster zmarł w 1972 roku w wieku 99 lat. Swoje prawo jazdy oddał dopiero wtedy, kiedy skończył 92 rok życia. Stał się symbolem triumfu amerykańskiej motoryzacji, a także symbolem nowych czasów, kiedy to samochód zastąpił zaprzęgi konne. Wyścig z Nowego Jorku do Paryża ogromnie się do tego przyczynił, zwłaszcza że panowała opinia, że od automobilu delikatniejsza jest tylko kobieta. Thomas Flyer zmienił to na zawsze. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia, mówił Chris Miekina.